Wielkie wydarzenie 15 stycznia w kompleksie CAMPOVERDE w Łodzi. Bardzo gorąco chcę Cię na nie zaprosić. Przybędzie wiele osób. O co chodzi? Jest to wydarzenie zjednoczenia przedwyborczego różnych ugrupowań pozaparlamentarnych, różnych środowisk, które działają nie zawsze w polityce, często działają po prostu w przestrzeni publicznej. Co więcej, żadnych polityków tam nie będzie. Od stowarzyszeń, które zajmują się na przykład sprawami kredytów frankowych, czyli tego nielegalnego przekrętu polityczno-banksterskiego, na którym straciły miliony Polaków, po organizacje przedsiębiorców, po organizacje miejskie. Wszyscy razem spotkamy się nie po to, żeby brylować w mediach. To nie będzie kongres, jaki znacie z przekazów medialnych, gdzie ma to charakter konwencji wyborczej. Oczywiście nasz kongres jest związany z wyborami. Tutaj chcemy się poznać, ale przede wszystkim chcemy się zintegrować, więc bez kamer opowiemy o swojej wizji startu w wyborach. Nawzajem będziemy debatować, będziemy się poznawać w środowiskach wojewódzkich, a nie tylko na wielkiej sali z mówcami. Będziemy się spotykać wieczorem przy grillu, będziemy wspólnie biesiadować i to ma być zalążek tej wspólnej formacji pozaparlamentarnej, która wykopie tą bandę polityczną z Sejmu. Wedle badań, jakie przeprowadziliśmy w grudniu, mamy ogromny potencjał, aby być trzecią siłą w Sejmie. A niestety wybory w Polsce są tak zorganizowane, że wymagania dla nowych ugrupowań są ogromne. I my musimy tym wspólnie wymaganiom sprostać. I to ma na celu ten kongres. On ma rozpocząć naszą drogę do budowania największej listy pozaparlamentarnej krajowej, listy, która jako jedyna z partii, które są w Sejmie, wystartuje w następnych wyborach. Kogo zapraszamy? Jeżeli nawet nie działasz jeszcze w żadnych organizacjach, a chcesz coś zmienić w tym kraju, po prostu masz dość tego syfu i nie wystarczy ci złorzeczenie na tą gangsterkę polityczną u siebie w domu, przed ekranem telewizora lub komputera. Jeżeli chcesz podziałać, chcesz wspólnie z innymi, którzy przejdą od tego biernego złorzeczenia do działania. Jeśli przez ostatnie 2 lata, tak jak ja, tak jak my wszyscy, stałeś na ulicach i widzisz, że demonstracje oprócz demonstrowania poglądów nie przynoszą realnych zmian, No to realną zmianą jest start w wyborach, ale bez polityków, bez żadnej partii z Sejmu, bez żadnych koalicji z tymi ludźmi, którzy nie mają żadnego doświadczenia w rządzeniu państwem, oni nie mają w ogóle żadnego doświadczenia życiowego, są zwykłymi gamoniami, a ty na to patrzysz zrozpaczony, bo twoje własne doświadczenia zawodowe są wyższe od większości albo jak nie od wszystkich, którzy podejmują się tak poważnego wyzwania jak kierowanie Polską. Jeżeli to wszystko czujesz w sercu, to jest także miejsce dla ciebie. Poznasz ludzi, nie poczujesz się sam, będziesz miał społeczność, w której dalej będziesz mógł się rozwijać. Byśmy wszyscy poczuli, że ta Polska jest też nasza, nie tylko polityków, byśmy wszyscy poczuli, że wspólnie możemy coś zmienić. I ten zaczyn tych zmian, ta ambitna forma działalności, te wspólne działanie na rzecz Polski poprzez wybory, ale nie chęć zostania politykami, bo wszyscy z nas mają swoje życie zawodowe, z którego są zadowoleni. Nas nie interesuje bycie politykiem, wręcz przeciwnie, nie chcemy zawodowych polityków. Chcemy, żeby krajem rządzili ludzie, którzy osiągnęli swoje sukcesy zawodowe poza polityką. Jeżeli chcesz wziąć w tym wszystkim udział, to ten kongres jest właśnie tym zaczynem, tym początkiem, który nas doprowadzi do prawdziwych zmian w Polsce, których się nie doczekaliśmy przez ostatnie 32 lata po upadku komuny. Teraz jest ten moment, aby zakończyć władzę robotników, którzy wyszli z hut, stoczni i kopalni i teraz chodzą w garniturach i udają wielkich mężów stanu, wielce przygotowanych do rządzenia, chociaż nie mają doświadczenia zawodowego. My je mamy. To jest oferta też dla Ciebie. Przybądź, zarejestruj się, rozmawiajmy, działajmy. Przy okazji swoich prac zawodowych można kierować krajem, można go zmieniać, nie wychodząc nawet na ulicę. Więc to jest ten moment. Przyjeżdżaj, to jest najważniejsze wyzwanie, jakie może być. To jest też wyzwanie dla wszystkich, którzy dotychczas działali w strajku przedsiębiorców, którzy działali przy budowaniu struktur Polski Liberalnej, dla wszystkich naszych koalicjantów. To jest wyzwanie, któremu możemy sprostać, pokazując naszą aktywność, chęć przybycia oznacza, że jesteśmy w stanie pójść o ten krok dalej, wyjść ze swojej bierności, wyjść ze swoich lokalnych aktywności i dołączyć do wielkiego nowego projektu. Zapraszam Was wszystkich serdecznie. Sprawdźmy się. Ja jestem pełen optymizmu. Myślę, że to będzie początek wielkiej rzeczy naszej wspólnej. Zapraszam Was serdecznie.